Relacyjnej ze stacji Skierniewice do stacji Kutno przez stację Jackowice-Wysoń wjedzie na tor szósty, przybywa czołgimy. Prosimy zachować ostrożność, nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Miasto musiało zaakceptować ten
No musieli plan, bo to miasto sprzedawało zresztą, tam ZGM sprzedawał tą kamienicę, wyburzyli, postawili, stawiają coś nowego, ale to tak ciasno, też taka ciasnota tam jest.
Dobra, to mówię. Dzięki.
No na razie. Bo jadą z Sochaczewa tutaj goście i tego. Ja z drona czasem nagrywam, pociąg widziałeś. Wczoraj fajne nagranie zrobiłem. Ja muszę ciebie zapamiętać, bo mam trudności w zapamiętywaniu ludzi. Mikrofalówka była i tam różne takie. Ale... O, coś idzie. I pogotowie gazowe mi się wydaje. Musieliby objeżdżać, bo tam by się w tunelu nie zmieścili, to by musieli spory kawałek objeżdżać. Karetki objeżdżały, jakby tego wiaduktu nie było. To tutaj jak w blokach coś się stało, to długo pacjent musiał czekać długo na pomoc. To jeszcze przejazd zamknięty był.